Hej, hej, witajcie na kolejnym podsumowaniu projektu Zero i słuchajcie, mam dwa zużycia. Co mnie bardzo, bardzo cieszy, bo jedno zużycie, to jeżeli oglądacie mnie na bieżąco, to widziałyście, że ostatnio wychlupywałam, wytrząsywałam resztki podkładu Smashbox i wychlupałam go i w międzyczasie też go zużyłam, tak więc podkład Smashbox został zużyty. Jak zaczynaliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, pół roku temu, to było go tyle. Mam nadzieję, że to widać. I tak trochę schodziłam, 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 aż w końcu został wykończony. Oczywiście to nie jest jedyny podkład, który ja ogólnie wykończyłam. Wykończyłam też Revlon Color Stay, wykończyłam Bell Nude Liquid Powder, ale to już jakiś czas temu, a ponieważ jest teraz bardzo dużo podkładów do testowania, no to podejrzewam, że nieprędko wykończę jakiś inny. Zastanawiałam się, czy włączyć jakiś podkład. Może na przykład włączę na następnym podsumowaniu, czyli powiedzmy, bo następne podsumowanie wypada kalendarzowo 25 grudnia, więc zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało. Ale możliwe, że właśnie może na początek roku przyszłego włączę jakiś podkład, może jakiś nowy, żeby zobaczyć, jak go będę zużywać, pomimo tego, że będę testować inne podkłady, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Więc to jest jeden produkt zużyty, a drugi produkt zużyty to jest Wishfull. Wishfull Cleaning Genie, czyli marka od Hudy Beauty, marka makijażowa, nie makijażowa, pielęgnacyjna. Marka pielęgnacyjna, zużyty cały ten balsam. No wiecie, jak się człowiek maluje codziennie, no to balsam jednak do demakijażu schodzi, tak więc tak, zdecydowanie po prostu ten balsam zszedł i w jego miejsce, słuchajcie, włączam kolejny balsam, no bo tak jak mówię, balsam się i tak używa praktycznie codziennie. I włączam nowy balsam Fluff, czyli ten malina migdał, który ja już używałam i który generalnie bardzo lubię. Użyłam go do tej pory dwa razy, tak więc zużycie nie jest jeszcze jakieś bardzo duże. Opakowanie ma 50 gramów, 50 ml, więc jest dwa razy mniejsze niż Cleaning Genie, bo ten ma 100 gramów. Natomiast no widziałyście, że jakby tego było zdecydowanie mniej w opakowaniu i on też ma trochę inną konsystencję. Wydaje mi się, że akurat jeśli chodzi o Fluff, to ta konsystencja będzie się trochę różnić, bo na przykład w tej chwili ta konsystencja, która znajduje się w tym opakowaniu, jest bardziej zbita i bardziej twarda niż jak miałam pierwsze opakowanie jeszcze w wakacje. W ogóle miałam to opakowanie, zanim Fluff się stał taki popularny, zanim powysyłali, wiecie, wszystkie paczki do youtuberek, to on u mnie już był w ulubieńcach, więc to nie jest nic sponsorowanego, ani nic z tych rzeczy. Natomiast ten balsam kupiłam teraz na promocji w Rossmannie za 17,50, więc jest to bardzo dobra cena, bo to jest malutkie opakowanie, mamy tutaj tylko 50 właśnie gramów produktu i ta promocja trwa jeszcze chyba dzisiaj do końca dnia, bo wydaje mi się, że ona trwa właśnie do końca listopada, tak więc jeżeli byłyście ciekawe właśnie, czy warto, czy wiecie, co z tym balsamem, czy aby na pewno jest taki fajny, no to jest okazja, żeby go wypróbować, bo właśnie jest po pierwsze obniżona cena, po drugie powiem Wam tak, ja go lubię, jedno opakowanie mam zużyte i teraz kupiłam jeszcze, próbuję pokazać za opakowania.
Właśnie kupiłam jeszcze dwa opakowania, więc dlatego stwierdziłam, że włączam w tej chwili do projektu Zero. Zobaczymy, jak długo będę zużywać ten balsam. Przy czym, wiecie, ja czasami na przykład mam tak, że nie mam ochoty używać balsamu i używam olejku, więc to jest tak, to też nie jest tak, że codziennie używam balsamu i codziennie właśnie będziemy widzieć. Natomiast mimo wszystko wydaje mi się, że to będzie jakieś takie dobre odwzorowanie. Więc to są te dwa produkty, które właśnie zużyłam, z czego się bardzo cieszę. Natomiast kolejne, no niestety nie, jeszcze długa droga przed nami, ponieważ te produkty były praktycznie całe duże, kiedy ja włączałam je do projektu Zero, więc pewnie, tak jak wspominałam, jeszcze parę miesięcy z nami pobędą. I zacznę od toniku Miracle Toner Some by Mi. Ostatnio byliśmy tu, gdzie jest czarna kreska, teraz znowu czerwona, czyli jesteśmy tutaj. Widać, że to zużycie pierwsze było takie bardzo systematyczne i to też pokazuje, że faktycznie ja systematycznie używałam go przez 30 dni codziennie i tak dalej. Potem już właśnie jest tak, że nie używałam go codziennie, dlatego że na przykład używam czasami peelingu, używam czasami maseczki oczyszczającej, więc jakby stosowanie tego toniku jest już dla mnie, dla mojej skóry po prostu nadmierne i nie mam potrzeby używać go codziennie. Używam go regularnie mimo wszystko, ale nie codziennie, tak jak właśnie te pierwsze 30 dni, tak więc zużycie jest w tej chwili, jesteśmy chyba gdzieś w połowie, czyli raz, dwa, no 3-4 miesiące jakoś tak mniej więcej jesteśmy w połowie, więc jeszcze spokojnie będę go sobie zużywać, podejrzewam, że jakoś tak do wiosny przyszłego roku go zużyję, ale wiecie, mam jeszcze inne toniki, tak więc wszystko jest pod kontrolą. Kolejny produkt to jest mgiełka elizavecca, którą włączyłam też dosłownie niedawno, bo jak zaczynaliśmy, no to było tyle. W ogóle musiałam to odwzorować na podstawie filmu właśnie, który nagrałam, dlatego że to jest w takim miejscu, że cały czas jak trzymam to palcem, po prostu przez ten czas używania wytarłam, więc tu teraz kolejne już zrobiłam na tym papierku, żeby właśnie mi się to nie starło, ale zużycie jest dosyć duże i obstawiam, że do następnego razu prawdopodobnie już tą mgiełkę zużyję, dlatego że ja mgiełki używam regularnie rano i wieczorem. Tak więc to zużycie jest, natomiast teraz przy czarnopiątkowych szaleństwach udało mi się kupić mgiełki pixi na Look Fantastic. Była promocja, gdzie one były 3 za 2, plus jeszcze wchodziło dodatkowo minus 30%. Tak więc ja za 140 zł kupiłam 3 mgiełki pixi, za które normalnie zapłaciłabym jakieś 250 zł. Tak więc bardzo mnie to cieszy, będę miała ogromny zapach z mgiełek właśnie, a ja pixi mgiełki bardzo, bardzo lubię. Tak więc tą sobie będę zużywać teraz pewnie do następnego podsumowania. Zobaczymy, kiedy te mgiełki pixi do mnie przyjdą, bo wiecie, podejrzewam, że będzie, że no z uwagi na dużą ilość zamówień, tralalala, będzie trzeba czekać, chociaż zobaczymy, może przyjdą bardzo szybko. Następny produkt, skoro już jesteśmy przy pixi, to jedźmy z pixi. Jest to Peel and Polish. Ja tutaj zaznaczyłam właśnie, gdzie mniej więcej, o trochę Jakiś włosek mój, gdzie było i gdzie jesteśmy teraz, ale też zważyłam tą tubkę, tak żeby było jasno i żeby było wiadomo. Zresztą tak samo jak ten balsam. Ten balsam również zważyłam z opakowaniem, z nakrętką, żebyście widziały właśnie i bez nakrętki też, bo przecież <laughs> żebyście widziały właśnie, jak będziemy zużywać, to będzie widać wtedy zużycie właśnie w gramach, chociaż tu są mililitry, ale moim zdaniem bardziej chyba w gramach to warto by było. No więc w każdym razie tutaj też to zważyłam, jak widać zużycie drobne, drobne jest zużycie. No i też widać tutaj właśnie też lekkie, lekkie zejście. Powiem Wam, że całkiem fajnie mi się tego peelingu używa. Używałam go do tej pory może z dwa razy, nawet raz w jednym z vlogów. To jest bardzo taki delikatny i drobno zmielony peeling. To jest właśnie jak polerka po prostu, czyli ten polish taki. Czyli właśnie takie bardziej drobno zmielone jakiekolwiek ziarenka, czy cokolwiek tam jest, które właśnie delikatnie złuszcza naskórek. To nie jest gruboziarnisty peeling, więc w zależności od tego oczywiście co kto lubi, no to albo będzie mu odpowiadało, albo nie. Mi to odpowiada, kolor ma też całkiem fajny. Zapach normalny bym powiedziała, jakiś, nie jakiś fantastyczny, nie tak jak na przykład Fluff, który ma zapach cudowny i ja bym mogła siedzieć, o Jezu, <laughs> jak to ładnie pachnie, naprawdę pachnie marcepanem z malinami, cudownie pachnie, ale widziałam na przykład, poczekajcie, u kogoś na Insta Stories albo u kogoś w filmie, gdzie ktoś mówił, że zapach kompletnie mu nie odpowiada tego, tak więc wiecie, bywa bardzo różnie. Więc ten zapach jest taki po prostu normalny, ja bym nie powiedziała, czy brzydki, czy ładny, po prostu taki normalny, więc będę go sobie tak powoli używała właśnie, więc wiecie, jak mamy teraz trzy produkty takie ścierające do twarzy, bo mamy tak, tonik z kwasami, mamy ten właśnie peeling oraz mamy też maseczkę oczyszczającą z The Body Shop, więc wiecie, to nie jest tak, że ja tych produktów będę teraz tak codziennie używać, no bo sobie zajadę cerę po prostu, więc z rozsądkiem podchodzę do tego, jak używam jednego, to nie używam drugiego i tak dalej, więc powoli, powoli, powoli będziemy schodzić. Więc skoro już właśnie jesteśmy przy maseczce, no to maseczkę też ważyłam, bo tak naprawdę to jest też istotne, ale przy okazji Wam też pokażę zużycie. Wydaje mi się, że kiedy zaczęliśmy, to jakby tej maseczki było dosyć dużo po same wręby. Wiem, że może to niezbyt ładnie wygląda tak zaglądać, ona jest taka obeschnięta na brzegach, no ale jakoś Wam muszę <laughs> pokazać to zużycie. Więc wydaje mi się, że jesteśmy tak mniej więcej w połowie, coś w tym stylu, więc zużycie jest, idziemy do przodu. Ja tą maseczkę bardzo lubię, szczególnie właśnie na takie dni, kiedy po prostu potrzebuję zrobić coś miłego dla siebie. I znaczy, może inaczej, potrzebuję, jakby to powiedzieć, znaczy oczyszczenia twarzy też, ale przez to, że to ma taki zapach eukaliptusowy, to też pozwala mi jakby się tak wewnętrznie, nie wiem, to jak mówię, to brzmi po prostu śmiesznie, ale ten zapach pozwala też dodatkowo tak się oczyścić jakby. To jest zapach eukaliptusowy, zapach taki lekko miętowy, coś jak Wick Vaporub, jak się smarowało na klatkę piersiową, wiecie, to jest taki zapach właśnie bardzo oczyszczający dla mnie, więc ja ogólnie kiedy mam taką potrzebę też takiego właśnie po prostu, nie wiem, wewnętrznego oczyszczenia, nie wiem jak to powiedzieć, bo tak jak mówię, to brzmi to jakoś dziwnie, ale właśnie też ta maseczka tak dodatkowo jeszcze działa po prostu na moje samopoczucie, więc ja tą maskę bardzo lubię, mam jeszcze jedno całe duże opakowanie i mam teraz 3 nowe maski z The Body Shop, które w ostatnim haulu Wam pokazywałam. Tak więc będę zużywać te maski po kolei, powoli, pomału, wiecie, tak na spokojnie sobie. Natomiast jeżeli byłyście ciekawe właśnie tych masek, to ja już o niej mówię już bardzo, bardzo, bardzo długo. Wydaje mi się, że chyba ponad rok to już co najmniej, dlatego że nawet zastanawiałam się w zeszłym roku nad kupnem kalendarza adwentowego The Body Shop, bo tam była ta maska, a potem sobie pomyślałam, po co dla jednej maski będę kupować cały kalendarz za 5 stów. W tym roku w ogóle na kalendarze The Body Shop nie patrzyłam, w ogóle zresztą nawet na żadne kalendarze adwentowe nie patrzyłam, natomiast ta maska jest po prostu bardzo fajna, a też dobra wiadomość jest taka, że ona występuje w małej pojemności. Więc jeżeli zawsze Was ona interesowała, no to jest okazja, żeby właśnie kupić ją w małej pojemności, bo wtedy nie musicie wydawać 100 zł na całą maskę, tylko właśnie chyba 25. Co prawda nie jest to opłacalne ekonomicznie, wydaje mi się, że oczywiście wychodzi drożej, no ale wiecie, też słoik jest porządny, jest bardzo, bardzo ciężki, to jest naprawdę konkretna rzecz, więc wiadomo, że to może wychodzić inaczej. Następny produkt, produkt właśnie do pielęgnacji wieczornej, cały czas używam, bo ja wspominałam Wam, że myślałam, że może jednak zmienię sobie na wieczór, ale ponieważ na dzień wprowadziłam nowe produkty Caudalie ostatnio, no to na noc zostawiłam ten, który używam, czyli SOS Vinosource Intense Moisturizing Cream. Jest zużycie, widać zużycie. Ostatnio zaczęłam zdrapywać tutaj ze ścianek z boku, bo jak dłubałam w środek, to ponieważ na ściankach było biało, to tak naprawdę nie było widać zużycia, więc w końcu zaczęłam zdrapywać też ze ścianek po bokach, więc mamy po prostu zużycie, które jest widoczne. Tak więc też ostatnio zważyłam właśnie, bo ja przestałam ważyć, powiem Wam, że trochę z lenistwa, więc ostatnio właśnie zważyłam też ten produkt, więc będziemy mogły obserwować właśnie zużycie tego produktu. Ja go nie nakładam zbyt dużo na twarz, dlatego że po pierwsze ja go nakładam, kiedy mam twarz spryskaną mgiełką. I dzięki temu, że twarz jest troszeczkę taka wilgotna, to po pierwsze mniej tego kremu trzeba, dlatego że jest jeszcze dodatkowy ten poślizg, a po drugie też ten krem jest bardzo, bardzo bogaty, więc jeżeli bym nakładała go zbyt dużo, to on po prostu mi się nie wchłania w skórę i potem mi się przykleja do poduszki i to jest takie bleh. Ja ogólnie nie lubię tego uczucia, więc ja staram się go nakładać niewielkie ilości, żeby on miał okazję się wchłonąć i miał okazję zadziałać, a po prostu za dużo, no to marnuję w tym momencie krem i tak naprawdę To przynosi trochę więcej szkody niż pożytku, bo zostawia plamę na poduszce, do których się przykleja kurz, potem ja wcieram twarz w ten kurz cały przez całą noc i tak dalej. I to po prostu no nie jest zbyt dobre, tak więc z rozsądkiem używam sobie po prostu mniejszej ilości. Wiecie, możliwe, że jeżeli Wy macie skórę bardziej odwodnioną, bardziej suchą, ja mam tłustą skórę ogólnie, przytłuszczającą się, moja skóra nie potrzebuje zbyt dużego jakby takiego odżywienia, nawilżenia, no to możliwe, że Wy będziecie używać po prostu go trochę więcej. Ja go używam w niewielkiej ilości, bo tak jak mówię, nie mam potrzeby nakładać go jakoś za dużo, a też powiem Wam, że w którymś z filmów, aha, o błędach, które popełniałam, czy o rzeczach, które zmieniałam w swojej pielęgnacji, właśnie mówiłam, że był taki moment, jak używałam tego poprzedniego kremu z Misshy, on się nazywał Chonjing Song coś tam, taki w takim cygańskim opakowaniu, takim bardzo ładnym. No to tam naprawdę były takie momenty, gdzie ja tego kremu używałam bardzo dużo, bo ja go po prostu już chciałam w cholerę wykończyć, miałam już go po prostu dość. Więc tam na przykład były takie momenty, gdzie faktycznie bardzo dużo tego kremu używam, ale to nie przynosi efektu, dlatego że to tak naprawdę po prostu nadmiar się wcale nie wchłania w skórę i marnujemy tylko produkt, więc ja jakby po w czasie się zorientowałam, teraz używam zdecydowanie mniej i też tak samo jest właśnie z tym, on jest bardzo bogaty, bardzo gęsty i nie mam po prostu potrzeby używać go w tak dużej ilości na noc, szczególnie właśnie jeżeli nakładam na skórę, którą mam zwilżoną na przykład mgiełką. No teraz jest Elizavecca, innym razem będzie inna mgiełka, niedługo pewnie będzie Pixi, wcześniej była Glow Recipe, więc na spokojnie. No i teraz dwa produkty do makijażu, które włączyłam ostatnim razem, po których za bardzo zużycia, powiem Wam, nie widać. Nie wiem, czy w ogóle je ważyć, bo tutaj też pewnie to zużycie będzie małe, więc niby wgniecenie jest, niby jest, ale ono już było. Powiem Wam tak, ono się też zrobiło takie troszkę jakby brudne, widzicie te czarne takie kłaczki i one wynikają jakby z tego pędzelka, który ma takie czarne kłaczki. Natomiast ja powiem Wam, próbowałam to wyczyścić, tak wiecie, brałam delikatnie przez ręcznik papierowy i tak dalej, nie bardzo to się da wyczyścić. Jestem w ogóle, wiecie co ciekawa, jak głęboko ten róż tutaj w ogóle jest, czy tam jest jakby, wiecie, bo na przykład z Beką miałam tak, że mi się wydawało, że tam jeszcze nie wiadomo ile jest, a potem któregoś razu tak dotknęłam i po prostu się to rozpadło, okazało się, że to było bardzo, bardzo cieniutkie, więc jestem ciekawa, no na razie jeszcze denka nie widać, więc pracujemy sobie cały czas, ten róż ostatnio na moich policzkach się znajduje. No i drugi produkt również do makijażu, po którym również za bardzo zużycia jeszcze nie widać, to jest rozświetlica Glam Shopu. Ja ją przełożyłam do opakowania po Bece. To podpatrzyłam u Maxineczki jakiś czas temu i ciągle zapominałam, jak zużyłam poprzednią Bekę Moonstone, to wywaliłam opakowanie i zapomniałam. I potem jak wykończyłam tą Vanilla Quartz, to już pamiętałam, żeby nie wyrzucać tego opakowania i właśnie przełożyłam sobie rozświetlicę, tak więc też jeszcze zużycia za bardzo tutaj nie widać. Jest tak, wiecie, no powiedziałabym, że no jakieś tam zużycie jest. Ja używam do tego pędzelka Embrasha 28, takiego, o, taki mniej więcej on ma Taki kształt, więc ten pędzelek mi się do tego najlepiej sprawdza, bo każdy inny jest po prostu troszeczkę przyduży. Ale tak, no będziemy sobie to zużywać. Powiem Wam, że się przekonałam do rozświetlicy na początku i nie lubiłam, bo wydawało mi się, że ona jest właśnie tak jak się nazywały te rozświetlacze? Stila. Stila, ten rozświetlacz właśnie taki mięciutki i używałam jej tej rozświetlicy gąbką i to się za bardzo nie sprawdzało i stwierdziłam, że rozświetlacz jest do bani. Aż w końcu właśnie nie pamiętam, czy to Wy mi poleciłyście, czy ja w którymś filmie, może u Ady Grotkowskiej zobaczyłam, że ona właśnie używa do niej takiego pędzelka, no i wtedy stwierdziłam, mówię, dobra, spróbuję. No i tak zaczęłam używać i powiem Wam, że no efekt mi się bardzo, bardzo podoba. Jest właśnie taki, może być taki z kosmosu, a można zrobić bardzo subtelny. Tak więc w zależności od tego, co lubimy. No i też bardzo często jej używam na powieki, wewnętrzny kącik, bo to jest taki właśnie fajny, rozświetlający kolor, tak więc dzisiaj mam w wewnętrznych kącikach, chociaż akurat za bardzo, za bardzo tego nie widać. I słuchajcie, na jednym tchu praktycznie dobrnęliśmy do końca. Nawet powiem Wam, że wydaje mi się, że może się udałoby bez żadnych cięć, chociaż pewnie nie, chociaż pewnie gdzieś tam się parę razy pomyliłam. Ale powiem Wam, że mam wrażenie, że gadam, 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 gadam i skończyłam. <laughs> I jakby doszliśmy do ostatniego produktu, więc z nowych produktów pojawił się balsam. Tak jak mówię, możliwe, że właśnie podkład wprowadzę w przyszłym roku. Nie wiem, czy jakiś puder wprowadzę. Może tak, w sumie czemu by nie. Skoro wprowadzam podkład, pomimo tego, że testuję podkłady, to mogę wprowadzić puder, pomimo tego, że testuję pudry. Zastanawiałam się również nad wprowadzeniem tej mgiełki, której używam po makijażu, czyli Fenty, ona ma jakąś What It Do tej mgiełki, ale z kolei ja jej nie używam przy każdym makijażu, więc nie wiem, czy to nie byłoby, czy to ma sens. Szczególnie, że tutaj mam nową mgiełkę Start, czyli Stay Spray, i to też jest taka mgiełka właśnie nawilżająca, Double Duty Beauty, nie wiem, czy właśnie, to jest niby setting spray, ale nie wiem, na pewno nie jest matująca, to nie jest taki fiksujący lakier, ale to na razie jeszcze jej za dużo nie używam, więc rozważam. Jeżeli macie jakieś pomysły, co byście chciały właśnie wprowadzić, to dajcie znać, podejrzewam, że jakieś tam <clears throat> to kolejne podsumowanie już właśnie pod koniec roku będzie takim podsumowaniem pewnie całorocznym też. Zobaczymy właśnie, ile produktów zużyłam, jak mi szło i tak dalej i też z myślą właśnie o tym, jak to powinno wyglądać na kolejny rok. Możliwe też, że ono się nie odbędzie na przykład pod koniec roku, czyli tak jak mówię, planowo wypadało 25, tylko może właśnie jakoś tak to przesuniemy na początek stycznia. Tak więc jeżeli macie jakieś pomysły, jeżeli coś byście chciały zobaczyć właśnie, co tutaj włączam, to dajcie znać. Niekoniecznie to oznacza, że ja wszystko włączę, bo też nie zawsze po prostu mam taką możliwość i nie zawsze na przykład widzę sens ja osobiście we włączaniu czegoś, więc Jestem ciekawa waszych, jakby wiecie, poleceń, jestem ciekawa waszych konceptów i pomysłów, ale to niekoniecznie oznacza, że ja muszę każdy koncept dokładnie, literalnie wprowadzić, tak więc jeżeli macie ochotę mi napisać, to oczywiście będę bardzo wdzięczna. Jestem też ciekawa, jak Wam idzie projekt Zero, jakie macie właśnie przemyślenia już pod koniec roku, czy widzicie jakieś na przykład, nie wiem, większą systematyczność w używaniu, czy coś w tym stylu. Myślę, że sobie właśnie to podsumujemy za miesiąc na koniec, a tymczasem dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, naprawdę wszystko to po prostu wyrzucam z siebie na jednym tchu, ale dziękuję Wam w takim razie serdecznie za oglądanie. Już widzę, że mam koniec miejsca na karcie, bateria się przegrzewa, aparat się przegrzewa, bateria się kończy, więc wszystko po prostu, trifekta totalna. Więc jeszcze raz dzięki serdeczne za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do następnego filmu. Na razie, pa pa!